Okej. Witajcie w serowym odcinku mojej pierwszej serii, oczywiście. Czy ktoś będzie wiedział, jak ta seria będzie się nazywać? Ha? Zgadnie ktoś? Tak! Jak upiec konia! <laughs> Nie. No dobra, będzie TF2 z Przemo 101. Będę grał sobie w Team Fortress 2, a będę tam takie bronie nie, sztuczne studiował i różne takie inne bronie. No dobra. Ej, pamiętaj, nie wiem, o czym teraz gadać. <laughs> Nie, dobra, a zostawiłem sobie <clears throat> Będę robił też grane z widzami w każdą sobotę o godzinie 15, 3 godziny będziemy grać razem. Oczywiście ja też tam będę. To znaczy nie wiem, co kompletnie za tydzień będę was informował. A macie też wstawiać lajki, subskrypcje. O, będziemy robić challenge, rekordy lajków. O, i w pierwszym odcinku, bo to jest serowy, będzie tajemnicza osoba. Ha? Zgadnijcie. Musicie zgadnąć, kto to będzie, bo jeżeli nie zgadniecie, to się wścieknę. Nie, nie dobra. O, ale będziemy, macie wstawiać subskrypcje, lajki i będziemy pić rekordy, będą challenge, a właściwie propos lajków. <clears throat> Będziemy pić, najpierw to pijcie do 100 lajków, do 100, proszę. A im więcej lajków, tym częściej odcinki. I tak, na razie to będę robił tak co tydzień. No, to dopiero zaczynam, więc co tydzień, więc żeby było wiadomo. To no, a to challenge, no, właśnie, ten tajemniczy gość powiedział, żeby zjadł fasolkę o wszystkich smakach. Ty wiecie, ile lajków musiało być na to 50 tysięcy. No, ale dobra, możecie sobie zgadywać, kto to, ale i tak pewnie nie znacie. Nie. No i co? O, będzie... O, właśnie, piszcie mi też w komentarzach, czy w Team Fortress mam zacząć od tych podstawowych o nich, którzy ma, kto mają, o jak zaczynają kręty, od tych broni, których już mam. A znacie właśnie Team Fortress 2? Znacie? Znacie? Czy nie? Powiedz. No dobra. A to co? No to tyle. To są tylko zapowiedzi serii, niezbyt poza informacyjny.
No trochę informacyjnie, dobra. Za parę informacji będzie, granie z widzami i za sobotę o godzinie 15. Ej, 3 godziny aż do 18, bo dalej już nie mogę. Nie pytajcie dlaczego, proszę, to moje prywatne sprawy. Ale to... Dobra. O, a propos tego tajemniczego kościa. Będzie naprawdę czadowo, no mówię wam. On jest taki, jak to powiedzieć? Ekstra, no nie wiem, dobra. No i trzymajcie się do pierwszego filmu. Siemanko. Cześć. Pa.